Cześć, witam Was na testach odległości nerfoteka kropka p l. Dziś sprawdzimy, jak daleko uda nam się strzelić z torebką tajnej agentki. Wystrzelimy osiem strzałek, czyli podwójny magazynek i sprawdzimy, jak daleko polecą. Druga seria. Zdecydowanie najdalej leci pierwsza strzałka. Sprawdźmy, jakie odległości udało nam się osiągnąć. Najkrócej mamy strzałkę na dwunastym metrze. Jest to strzałka z ostatniej czwartej lufy. Dalej kolejne dwie strzałki między trzynastym a czternastym metrem, bliżej czternastego. Trzecia strzałka na czternastym metrze. Dalej na szesnastym metrze jest jedna strzałka. Dwie strzałki znajdują się między siedemnastym a dziewiętnastym metrem i jedna strzałka poleciała na dziewiętnaście metrów. Podsumowując, nie udało nam się niestety osiągnąć zasięgu Elite, tak jak jest według producenta. Najdalej strzałka poleciała na dziewiętnaście metrów. Warto zwrócić uwagę, że najmocniejszy strzał jest zawsze z pierwszej lufy, z kolejnych luf są bliższe strzały. Dzięki za oglądanie, to był test odległości nerfoteka kropka p l.